Czym się różni nauka języka obcego od wspinaczki wysokogórskiej? Jak to jest z przygotowaniami? Jak jest z osiągnięciem celu? Czym różni się wspięcie na szczyt od bycia płynnym w mówieniu? Czy te przygotowania się na siebie nakładają? Czy te przygotowania mają ze sobą jakieś cechy podobne, czy są zupełnie inne? Dzisiejszym moim gościem w Kawie z Mikrutem jest Rafał Dzioba, jeden z naszych lektorów, taki już naprawdę long standing, chyba jeden z pierwszych już lektorów naszych, prawda? W dzisiejszym odcinku Rafał opowie Wam o wspinaczce alpejskiej. Rafał zdobył szczyt Breithorn 4200?
Mhm. No, prawie tak.
4200. I w dzisiejszej kawie porozmawiamy sobie, jak to wyglądało, przygotowania, czym się charakteryzuje taka wspinaczka i jak ją osiągnąć. Zapraszam. Dzień dobry Wam wszystkim, witam w 30. odcinku Kawy z Mikrutem. Dzisiaj moim gościem jest Rafał Dzioba, nasz lektor.
Cześć wam. Cześć wam. Hejka.
Rafał, ile lat już z nami jesteś?
Kurde, wiesz co, Arek? No nie wiem, ale kurde, już jest troszeczkę się nazbierało.
Ja bym powiedział, że jakiś 2015, nie?
Wiesz co, myślę, że tak. Wiesz co, jakiś 15., taki nasz wspólny ziomek gdzieś tam szedłem ulicą i mówi, wiesz, o kim mówię?
No. Tak, wiem, pamiętam.
<laughs> Mówi, ty, poszukują lektorów, nie? I tego, nie ma go już z nami. Pozdrawiamy go.
Pozdrawiamy, tak.
Pozdrawiamy.
Słuchajcie, zaprosiłem Rafała dzisiaj dlaczego?
<laughs> Z 15. No.
Dlatego, że Rafał dokonał czegoś naprawdę bardzo fajnego, jak dla mnie na przykład. I jest to coś, co takie było wow, kurde, jak zobaczyłem na Insta Stories u Rafała, to mówię wow, shit.
Dzięki za kawkę, Arku.
Co, Rafał, dokonałeś? Jak to się w ogóle stało?
Nic nie dokonałem, no nic nie dokonałem, no.
<laughs> Nic nie dokonałeś.
<laughs>
Rafał zdobył szczyt w Alpach. Jaki to był szczyt?
Wiesz co, to był, Arku, czterotysięcznik, 4160, Breithorn, to taki na granicy szwajcarsko-włoskiej. No zobaczcie, 1 września 2021, Breithorn. Tu jest czekanik, sztosik, tam jest Szwajcaria, tu mamy lodowiec. No i co, życie jest piękne. Sami zobaczcie.
Czyli Alpy.
No Alpy generalnie.
Alpy. Dlaczego Breithorn akurat?
Wiesz co? Dlaczego ten? Wiesz co, bo to jest jeden z najłatwiejszych czterotysięczników alpejskich, nie?
No. Okej.
I generalnie poza jakimś takim podstawowym przygotowaniem, no ludzie go łatwo zdobywają, nie?
Mhm.
W sensie, no nie potrzeba jakichś takich specjalnych predyspozycji, żeby tam wejść, tak?
Mhm. Ja mam dla was zdjęcia, to wam pokażę, to jest ten, prawda?
Nie, to jest akurat Matterhorn,
Nie? Okej, dobra. Tu jest Matterhorn.
to jest taka no, narodowa góra Szwajcarów, tak?
Aha.
Te wszystkie cukiereczki, Toblerone, tak?
Aha.
Jak to się nazywa ta marka?
A, no Toblerone, tak, ta czekolada.
O, jest na logo, jest z logo Matterhornu, tak?
No. Tak.
No to jest na, nie, to jest Breithorn, to jest na górze.
Tak, a tutaj mamy już Matterhorn, tak? To jest Matterhorn? Breithorn. A, okej, dobra.
Tak, to jest tu na Breithornie, tak?
Okej.
I powiedz mi, dlaczego, skąd w ogóle się wzięło twoje takie zamiłowanie do gór? Bo ja widzę, że cały czas wrzucasz gdzieś na Insta Stories czy na Facebooku, cały czas gdzieś co weekend to jest jakaś górka.
No raczej, raczej. Wiesz co, nie jest to nic oryginalnego, wiele ludzi jeździ góry, no ale wiesz co, ale góry to wolność dla mnie, wiesz?
Mhm. Okej.
Nie? Tam generalnie mam takie przeświadczenie, że się większość moich problemów rozwiązuje.
Mhm.
Mam jakby taki inny wgląd, mówiąc konkretnie z góry, tak?
Okej.
Na ten, no, ale też to jest takie poczucie wolności, tak?
Okej, czyli jest to taka twoja jakby oaza spokoju, taki azyl, który daje ci gdzieś tam taką ucieczkę, taką medytację.
Dokładnie. Dokładnie. Tam rozwiązuję problemy, ale też jest kop na kolejne zmierzanie się, zmaganie się z problemami, tak?
Mhm. Mhm.
Jakimiś tam, no.
A skąd to się w ogóle zaczęło?
Wiesz co, ja nie pamiętam, no kurczę, no z rodzicami jeździłem zawsze w góry, tak? No nad morze raczej, no jeździmy albo w góry, albo nad morze, tak?
Mhm.
Z dziećmi, tak?
No w Polsce to tak, albo tu, albo tu.
Tak, w Polsce, tak? I kurczę, u nas to było raczej góry, nie?
Mhm.
No, pamiętam, że gdzieś tam wszyscy, jak to my, chłopaki, tak? Skończysz osiemnastkę, zapisujesz się na prawo jazdy, tak?
No tak.
Tak? No ja jeździłem w góry w szkole, no i tak to zostało.
Mhm. Okej. Okej, i tak zostało.
Natomiast wiesz co, no kurczę, jakieś kilka lat temu leciałem do Rzymu, nie? Samolotem i tam gdzieś kapitan mówi, a patrzcie, tu w dole są Alpy, nie?
Mhm. Mhm.
No i tak mogłem sobie tylko z góry popatrzeć, ale nigdy by mi nie przyszło to do głowy, że kiedyś tam pójdę, nie?
Okej.
Wejdę i tak dalej, i tak dalej, nie?
Czyli to było takie zwieńczenie, powiedzmy, takich dziecięcych marzeń.
Tak.
A powiedz mi, Robert się pyta, powiedz, z kim poszedłeś i ile to kosztowało i czy mogę wejść z tymi ludźmi w przyszłym roku?
Dobra. Dobre pytanie.
<laughs>
Fajnie, Robert. Wiesz co? Pojechałem z dwoma chłopakami z pracy. Poza Co ludzie powiedzą, gdzieś tam pracuję w urzędzie jeszcze. I mamy taką ekipę górską, więc pojechałem z dwoma partnerami.
Mhm.
Ile to kosztowało? Wiesz co, no to był taki budżetowy wyjazd. Raz, że męski, spaliśmy w namiocie na wysokości.
Mhm.
Tyle co paliwo. Natomiast gdybym miał to gdzieś tak podsumować, około 1500 zł. Samo paliwo 500 zł kosztowało, nie?
Mhm.
Stosunkowo.
To już w rozbiciu na cztery osoby, czyli na głowę w sensie.
Nie, na głowę 1300 zł około, tak?
No, no, no. Ale to nie jest duży koszt jak za taką wyprawę.
To nie jest dużo. Za paliwo rozbiliśmy, jechaliśmy dieslem akurat. 500 zł na głowę paliwo wyszło, nie? To tak, żeby wam dać szacunkowy koszt, nie?
Mhm. Obrazowo. Okej. A całe przygotowania do tego, bo ja widziałem, że cały czas wrzucałeś gdzieś jakieś fotki z siłki, z biegania, z rowerku i tak dalej. Po co to w ogóle wszystko było?
Wiesz co? Wiesz co, siłka jest ważna, sprawność fizyczna jest ważna, ale nie jest gwarantem tego, że dasz tam sobie radę. W tym sensie, że no tam jest walka mentalna, wiesz?
Mhm. Okej.
Jesteś na lodowcu, masz dla kogo żyć, zostawiasz jakby wszystkie swoje, że tak powiem, interesy życiowe w Lublinie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Każdy z nas ma dzieci, Ma dla kogo potencjalnie żyć i masz tą świadomość, że może możesz nie wrócić, tak?
Mhm. No tak. Tym bardziej tak jak mi pokazywałeś, pamiętam na zdjęciach, to ty opowiadaj, ja będę szukał zdjęć. O.
Wiesz co? Myślę tak, to jest ostrzeżenie o lodowcu, tam jest za tą linią, żeby nie przekraczać.
Crevices, crevices, czyli to są te...
Tak, crevices, that's the word. That's the word. Chyba było na jednych z fiszek, pamiętam, crevices.
That's the word.
Pamiętam, że jak widziałem to tam, to się uśmiechnąłem, mówię, o tego!
No widzisz.
Na fiszkach było crevices, dokładnie.
Nie wiem, czy było, może było, ale na pewno było w jakimś filmiku.
Ale chyba
Może było.
było, Arku, wiesz, crevices, crevices.
Może było. Aha. Może i było.
Więc wiesz co, to jest to z dala, tak?
To jest to?
Na przykład tak wygląda szczelina lodowa, może powiększ, Arku.
Zobaczcie.
No wpadasz stamtąd i generalnie kiepsko, tak?
Już nie wypadasz.
Tak. No i co? No po pierwsze walka, wracając do twojego pytania, walka mentalna, nie? Tak?
Mhm.
A dwa, no byliśmy pierwszy raz na takiej wysokości i nie wiedzieliśmy, jak się nasze organizmy zachowają, no z wysokością, choroba.
I ciężko ogólnie było z tą adaptacją taką tlenową?
Wiesz co? Powiem tak. Wprawdzie zrobiliśmy aklimatyzację, ona głównie polega na tym, żeby przespać na wysokości noc.
Mhm. Okej.
Zrobiliśmy to, ale to było za krótko, wiesz. To było za krótko, natomiast na samym podejściu już na końcu faktycznie, wiesz co, ja nie wierzyłem tym wszystkim. Oczywiście nie porównuję Himalajów do Alp, tak? To są jakby inne wysokości, natomiast faktycznie jest coś takiego, ja nigdy nie rozumiałem, dlaczego oni muszą co 20 metrów robić przerwy, wiesz?
Okej.
Wszyscy byliśmy, że tak powiem, generalnie wysportowani w treningu i faktycznie na ostatnich metrach co 30 metrów musieliśmy zatrzymywać się.
Mhm.
Wiesz, powietrze, tak brakuje powietrza, no jednak ta choroba wysokościowa daje się we znaki, wiesz?
Mhm. No w sumie to 4,5 tysiąca?
4, 4 prawie 200, ale daje we znaki, wiesz?
4200. Mhm. Okej.
Robi różnicę. No, tak to wygląda. Dobra, zobaczcie, ostatnia prosta, jesteśmy na grani Breithornu. Krzysiek jest z tyłu, ja jestem w środku. Odwracam się. A tu jest Michał. 1 września 2021 roku. Super robota, panowie. Proud of you. Mega, chłopaki. Dla tych chwil warto żyć. To jest Klein Matterhorn Ze strony szwajcarskiej to może widać, jak zjeżdża wagonik.
W każdym razie to takie przygotowanie jest, tak mi się wydaje, że takie przygotowanie to też może jakoś mentalnie cię tak przygotowuje, nie? Że robisz jakieś kroki, podejmujesz i masz pewien cel, który chcesz osiągnąć i tym celem jest zdobycie szczytu. Robert się pyta jeszcze, czy macie jakieś plany na przyszły rok?
Tak, mamy plany bardzo ambitne.
Okej. Co? Mount Everest?
<laughs> Nie, nie, nie.
K2?
Chcemy, nie, nie, nie. Zostajemy w Europie, zostajemy w Alpach.
Mhm.
Chcemy wejść na Mont Blanc, ale drogą włoską.
O. Mhm.
Drogą włoską, tak zwaną drogą papieską. Już kombinujemy, co z tym dalej robić, tak?
Okej. I co to oznacza ta droga papieska?
Aha. Nie wiem, co to dokładnie oznacza, natomiast dla nas to oznacza, z tego co wiem, że jest to mniej droga uczęszczana, tam jest dużo turystów.
Mhm. Mhm.
Nie chcemy, żeby tam było zatorów. Tam jest tak zwany wielki kuluar, to też jest taka rzecz, że spadają kamienie, nie?
Mhm.
W określonej godzinie trzeba przejść. No chcemy po prostu przejść mniej uczęszczanym szlakiem, tak? Więc mamy plan na Mont Blanc, tak?
Okej. Okej.
Schroniska trzeba bukować już z rocznym wyprzedzeniem, to wiemy, także już jesteśmy na etapie właśnie bukowania.
O. Okej.
Czerwiec, lipiec, no przyszłego roku, także już niedaleko.
Mhm. Jaki jest właśnie najlepszy taki okres, żeby się wspinać?
Wiesz co, nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba czerwiec.
Czerwiec.
Chyba czerwiec.
Bo gdzieś czytaliśmy kiedyś artykuł na jakichś zajęciach o Himalajach wprawdzie, to było napisane, że wiosna, czyli gdzieś koło kwietnia, maja, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, o tutaj te okolice.
No. Możliwe, możliwe. Nigdy nie byłem w Himalajach.
A?
Aha.
Jakieś plany właśnie takie bardziej dalekosiężne poza Europę? Czy na razie jeszcze nie?
Nie, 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 nie. Na razie chcemy wejść na Mont Blanc, tak?
Na razie nie. Okej. Mhm.
Także w tym kierunku patrzymy. I tak.
Okej, powiedz mi tak, bo moim takim zamysłem tutaj tego odcinka jest trochę powiązanie takiej wspinaczki i całego tego przygotowania do wspinaczki do nauki języka.
Zamysłem. Mhm.
Powiedzmy, że nauka języka jest takim naszym zdobyciem szczytu. Jak ty byś to porównał?
Dokładnie.
Przygotowanie do języka, do języka, czyli do bycia płynnym w mówieniu, do mówienia w tym języku, a przygotowanie do takiej wspinaczki.
No, jest bardzo wielka korelacja, jest paralela, tak? Jakby dokładnie, no, wszystko trzeba stopniowo, tak? Wszystko z czasem, tak?
Mhm.
Dokładnie tak. Tak samo.
Czyli to nie jest tak, że o, wejdę sobie na szczyt, jadę.
Nie, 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 nie da rady. Tak samo z językiem, tak?
Mhm.
Obydwoje jesteśmy lektorami, wiemy, czym to pachnie i wiemy, że żeby jakby wspiąć się na ten szczyt językowy, to potrzeba czasu, tak? A my, nasi słuchacze chcą jakby...
Czasu i pracy. Czasu i pracy.
Tak, pracy i pracy, dokładnie.
Bo to nie jest tak, że o, siądę sobie dzisiaj, przeczytam 30 stron i koniec.
A. Przeczytam stron, wbiję sobie fiszki i już to wszystko wiem, dokładnie.
Tak. A potem za 2 tygodnie siądę drugi raz.
Dokładnie, nie, nie, nie.
Tylko musi być pewna regularność.
Codziennie systematyczność, Nawet jak nie codziennie, tak, to musi być ta systematyczność i czasu, dokładnie tak, potwierdzam.
Jak u Ciebie to wyglądało? Czy te treningi były takie same, że codziennie powiedzmy, czy co drugi dzień był taki sam trening, taka sama dawka, taka sama długość, czy to były inne aktywności i inne ćwiczenia i inne treningi?
Wiesz co, no starałem się to urozmaicać, no Boże, no wchodziłem na siłownię, ale już żygałem tą siłownią, chodziłem na rower, tak?
Okej.
Chodziłem na rower, biegałem wieczorami, tak?
Co bardziej, siła czy taka tężyzna, taka powiedzmy being fit? Co jest ważniejsze?
Tam w górach?
Mhm.
Mentalność.
Mentalność jednak, okej.
Jednak to zmaganie ze sobą się.
Aha. Czyli patrzcie, czyli jest korelacja taka mentalna, ponieważ wiele osób, nawet jak przychodzi do nas, to co ludzie powiedzą, to myślą, że my tymi fiszkami im wstrzelimy do głowy taką dawkę słówek.
Mm. Mhm. Dokładnie. Nie? Coś takiego jest, nie?
No tak, wstrzelimy i o, ja już po miesiącu i będę mówił.
Że wśród naszych słuchaczy. <laughs> I pyk! <laughs> Dokładnie.
Nie, słuchajcie, to tak nie działa. To działa w ten sposób, że musicie mieć pewną taką regularity.
Dokładnie. Potwierdzam to, co mówi Arek. Aha, dokładnie.
Musicie mieć urozmaicony ten trening. Tak jak Rafał tutaj mówi, że raz był rowerek, raz była siłownia. Jeżeli zobaczycie, że już, tak jak Rafał mówił tutaj, żyga siłownią, przerzucał się na rowerek. Jeżeli zobaczycie, że jedna aktywność już was nudzi, przerzucacie się na coś innego.
Mhm.
I dlatego ja już nagrywałem o tym wiele webinarów, wiele odcinków i mówiłem o tym cały czas, że aby języka się nauczyć, to nie wystarczy przychodzić 2 razy w tygodniu na zajęcia, 3 razy w tygodniu na zajęcia.
Mhm. Dokładnie. Musi być stała ekspozycja.
Tym językiem trzeba się ciągle otaczać cały czas.
Otaczać, tak jest.
I tak samo tutaj. Cały czas gdzieś ten sport musiał być, musiał się pojawiać. Robert pyta, mieliście swój sprzęt, czy wypożyczaliście na miejscu?
Część rzeczy kupiliśmy, Robert, część rzeczy pożyczyliśmy tutaj, wśród naszych znajomych, którzy też się wspinają.
Okej.
Oczywiście no wszystko mieliśmy, uprzęże, czekany, buty, raki, plecaki, także to jest taka podstawa, bez tego nie można się tam ruszyć. Mhm.
Okej, a jaki jest taki szacunkowy koszt, powiedzmy, takiego całego osprzętu, który tam potrzebujesz? Przypuśćmy, że tak jak Robert chciałby się wybrać w przyszłym roku i...
Wiesz co, nie mam takiej wiedzy, dlatego że te rzeczy, które w sensie uprząż, raki, stuptuty to jest coś, co cię chroni przed śniegiem, przed lodem, takie tu na nogi nakładasz.
Okej. Mhm, okej. Coś jak w piłce nożnej na piszczele, takie coś?
O, jak na piszczele getry, tak?
Okej, aha.
Coś takiego. To są stuptuty, które przed śniegiem i przed lodem cię tego chronią.
Ale powiedziałeś, że przed lodem, czyli przed uderzeniem jakby lodu, jak idziesz i nagle wpadniesz w lód, czy przed lodem w sensie temperaturą?
Nie, żeby nie przemokły ci spodnie, tak?
Okej, rozumiem.
Tak.
Aha.
Jakby no to wszystko pożyczyłem akurat, tak? Planuję to sobie kupić, natomiast no oczywiście buty, kurtkę i tak dalej, i tak dalej. Okulary słoneczne, koniecznie.
A po co?
Wiesz co, jest takie promieniowanie, jest takie nasłonecznienie. Mój kolega, mój partner zdjął na 10 minut okulary, tak? I wiesz co?
Mhm.
I stracił wzrok. Stracił na pół godziny wzrok.
Coś ty mówisz? Czyli te promienie słoneczne się tak odbijają od śniegu?
Tak.
A jak z temperaturą?
Wiesz co, temperatura była na samym wierzchołku taka No może tak na zero, może 2-3 na minusie.
Mhm.
Nie było tragedii, wiesz?
Okej, okej.
No było okej, nie?
Okej, a to tak porównując na dole, ile było wtedy?
No, na dole było tak około 20 stopni, wiesz? Na samym dole, tam gdzie zostawiliśmy samochód.
Okej, czyli no prawie amplituda 20 stopni, nie?
Tak.
Okej. I jak to wtedy, jak sobie z tym radzić? No bo idziesz na dole, no to kurtki w skórze tej puchowej nie założysz. A idziesz na górę, już potrzebujesz taką kurtkę, nie?
Nie. Jak sobie z tym radzić?
No.
Wiesz co, no wchodziliśmy.
Plecak?
Tak, w plecak. Wszystko nosisz w plecaku, chłopaku. Wiesz co, na atak szczytowy zostawiasz to wszystko gdzieś tam, żeby było jak najlżej.
Mhm. Mhm.
A natomiast, no wiesz co, jak podchodzisz, nie jest zimno.
Mhm.
Nie jest zimno, nie, bo jednak dużo wysiłku.
Okej. Mhm.
Na górze, na szczycie musisz być ubrany, tak, wiadomo, nie?
No tak, no wiadomo.
Natomiast jak podchodzisz, jest ci gorąco, bo się niemiłosiernie pocisz, tak?
Mhm, mhm.
Także tak na lajtowo się podchodzi. No, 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 no.
Okej, a ile taki plecak waży z takim całym ekwipunkiem?
To zależy, dlatego że wiesz co, że zależy, co chcesz zrobić. Myśmy wyszli, mieliśmy taką miarkę, wiesz, od samochodu na parkingu, wyszliśmy z wysokości 2000 metrów, wiesz, i pierwszy nocleg spaliśmy na wysokości 2500 metrów.
Mhm. Mhm.
Szliśmy po nocy, po 28-godzinnej podróży i tam szliśmy na ciężko, 20-kilogramowe plecaki.
Mhm. Mhm.
Natomiast kolejnego dnia,
Mhm.
no bo nikt z 20-kilogramowym plecakiem nie wejdzie tam, nie? Zostawiliśmy to, co najcięższe, jedzenie i tak dalej, namioty i tak dalej, i tak dalej. No szliśmy już z lżejszym obciążeniem.
Mhm.
Natomiast na sam atak szczytowy już na lodowcu jeszcze zostawiliśmy plecaki gdzieś tam przy ratrakach, więc szliśmy już tak na lekko. Trudno powiedzieć. No takie najważniejsze rzeczy, no lina, ciepła kurtka, jakiś energetyk i tak dalej.
Okej. To jest ten namiot.
Więc to się... Tak, to jest ten namiot, to jest ten pierwszy nocleg, tu gdzie spaliśmy. Trzech facetów, więc naprawdę fajnie.
<laughs> Fajnie.
O, tu szliśmy po nocy, wchodzimy na wysokość 2500 metrów, gdzie była aklimatyzacja, tak.
To dowód. Okej. Jak wygląda taka aklimatyzacja? Bo mówię, że trzeba się przespać, ale tak jak obserwowałeś swój organizm, jak organizm reaguje na tę mniejszą dawkę tlenu?
Zmiana wysokości? Wiesz co?
Mhm.
Mnie osobiście i nas wszystkich, gdy już jesteś tak począwszy od wysokości 3900 metrów.
Mhm.
O, właśnie, to jest mój partner, mój kolega, który idzie przede mną.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiesz co? Potworny ból głowy, wiesz?
O, okej.
No, w zasadzie tyle. Nie miałem żadnych duszności. No każdy jakoś tam inaczej reaguje. Natomiast ja miałem ból głowy, tak?
Mieliście jakieś takie tabletki, które, bo podobno są jakieś takie tabletki, które gdzieś tam pomagają.
Tak, mieliśmy, mieliśmy, <laughs> mieliśmy.
Nie może to być jakiś ibuprom, apap czy coś.
Nie, to znaczy generalnie tak mówią, natomiast wiesz co, mój kolega dostał od rodzinnego lekarza takie leki, tabletki na chorobę wysokościową, wiesz?
Mhm. Mhm.
I faktycznie to działa, wiesz?
Mhm. Mhm. Okej.
Działa, działa.
Czyli przechodzi ból głowy.
Tak, przychodzi.
Jakie dałbyś porady osobom, które chciałyby się wybrać na taką wyprawę? Tak, powiedzmy tak jak Robert tutaj w przyszłym roku planuje sobie pojechać i jakie rady byś mu dał?
Mhm.
Oprócz jeżdżenia na rowerku.
Oprócz jeżdżenia na rowerku. Ale konkretnie mówisz o Alpach, tak?
No przypuśćmy. Nie wiem, jaka jest różnica pomiędzy Alpami i nie Alpami.
Mhm.
Typu jakieś Pireneje na przykład. Ale myślę, że no góry to góry.
Mhm.
Ja sam nigdy nie byłem na takiej wspinaczce, ale bardzo bym chciał.
Ale zaraz, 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 ale kilka razy widziałem, jak chyba lubisz Kościelisko, Arko, tak?
Oj tak, <laughs> tak.
A powiedz dlaczego, zmieniając temat. <laughs> No, no, bo tak, no.
Zaczynam się przyzwyczajać do gór. Nie, wiesz co, u mnie to było raczej tak, że te góry to nigdy nie były w mojej rodzinie jakoś bardzo popularne, mimo że moja rodzina jest z Podkarpacia i moje korzenie są takie semigóralskie trochę.
Popularne. Aha.
To jakoś pierwszy raz w górach byłem, jak miałem chyba 13 lat, a drugi raz w górach byłem, jak miałem 33 lata.
Mhm. Ale to Kościelisko jednak z tego widzę, że parę zdjęć.
Więc wiesz, więc była dużo tak. Tak, tak. Trochę tam było tak bardzo, bardzo, bardzo delikatnie i bardzo, bardzo nieśmiało na razie do tego.
Aha.
Też nie mam na razie takich ambicji, żeby tak jak ty tutaj się wspinać.
It's not your cup of tea, używając jednego.
Znaczy, może nie, bo powiem ci, że mi się też bardzo podoba to, że wiesz, że jest taki taka samotność,
Aha. Aha.
to powietrze jest zupełnie inne, to jest super, nie?
Tak, powietrze jest inne.
To jest super.
Powietrze jest inne.
Ale z drugiej strony troszkę się zraziłem, bo pojechaliśmy trzeci raz w góry, jak pojechaliśmy, to pojechaliśmy akurat w okresie letnim i było strasznie zawalone były szlaki.
No.
Po prostu były hordy ludzi, które tam szły.
W lecie, tak, tak, to prawda.
No i tak stwierdziliśmy, kurczę, no nie, no nie. Jeszcze wiesz, te wszystkie epidemie i tak dalej, więc stwierdziliśmy tak.
Mhm. Zniechęciło cię to.
I poszliśmy gdzieś tam sobie bocznym szlaczkiem, przeszliśmy, mnie się na przykład bardzo podobało.
Mhm.
Aczkolwiek wiem, że już teraz będę musiał mieć jakieś buty, zainwestować w buty, bo wtedy sobie w Adidasach po prostu poszedłem, nie?
Mhm. Aha.
<laughs> I wtedy wiesz, tak na kamieniu, tak no, pośliźnie się czy się nie pośliźnie, nie?
<laughs> Jak w Adidasach? No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Więc na pewno buty. No, tak. Czy tylko trochę odbiegliśmy od tematu. Ja się pytałem o przygotowanie, jakby ktoś chciał rok wcześniej, czyli tak jakby w wakacje w przyszłym roku ktoś chciałby się wybrać na taką wyprawę.
Tak, wracając do tematu.
Jakie dałbyś porady tak z perspektywy tego przygotowania, z perspektywy tego roku?
Trening fizyczny jest ważny, bo daje ci tą wolność jednak, tą perspektywę, że fizycznie dasz radę.
Okej. Mhm. Jakieś książki na przykład, nie wiem.
Wiesz co, myśmy się uczyli sami, powiem szczerze, paradoksalnie, troszeczkę amatorsko z YouTube'a, nie?
Okej.
<laughs> Wiązania różnych lin, jak zachowywać się, jak chodzić się po lodowcu.
Okej. Mhm.
I no jeździliśmy też na ściankę, tak?
Okej.
Symulowaliśmy różne takie sytuacje, jak chodziliśmy spięci po sali gimnastycznej, bo ścianka była na sali gimnastycznej, chcieliśmy zobaczyć, jak to jest.
Mhm. Mhm.
Jeden wchodził na ściankę, spadał z tej ścianki, chcieliśmy zobaczyć, jak ten drugi go czy ciebie szarpnie, jak asekurujesz partnera, który potencjalnie wpada w szczelinę, czy to jest duże szarpnięcie, czy nie, chcieliśmy zobaczyć.
Będzie reagować. Aha. Okej. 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 Okej.
Więc myśmy wszystkiego tego uczyli się z YouTube'a jak amatorzy.
Mhm.
Nadal jesteśmy amatorami. Teraz myślimy o zapisaniu się na taki kurs No taternicki, skałkowy, żeby troszeczkę coś z tym, porobić.
Fajnie. Aha.
Natomiast wiesz co, takie uprzednie przygotowanie właśnie mentalne, ale też podstawowe wiązania lin, chodzenie po lodowcu, chodzenie, nawet nałożyć buty, żeby wiedzieć, jak to jest chodzić w rakach, tak?
Okej. Mhm. Czyli w tych takich kolcach, tak?
W tych kolcach, tak? To są takie kolce, tak?
Mhm. Mhm.
Warto też pojechać w niższe góry, chodzić po Bieszczadach, po Tatrach w zimie, w warunkach górskich, tak?
Okej.
Więc to też dużo daje.
Rysy były?
Były, były, ale nie było zimą.
Okej.
Rysy były.
Duża jest różnica pomiędzy wspinaczką w zimie a w lecie?
Ja to wolę. Jest różnica, jest różnica.
Mhm.
Przede wszystkim jest spokojnie, nie ma tyle ludzi. <laughs>
W zimie, no tak. Tak, to już coś, czego sam doświadczyłem.
Wiesz co, no trudniejsze są warunki zimą, ale ja jednak wolę zimą, wiesz?
No. Mhm.
Aha.
Masz łańcuchy na koła w samochodzie?
Mamy, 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 <laughs> mamy, mam łańcuch na koła, podstawowa rzecz.
Masz, no. Ja ostatnio, <laughs> jak byliśmy chyba w lutym czy w marcu się wybraliśmy na weekend do Nadsolinę bodajże, tak.
<laughs> No. Nadsolinę.
No i tam jakiś koleś się zakopał i próbowali mu tam nałożyć te łańcuchy i tak sobie myślę, kurczę, a co by było?
Aha, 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 pamiętam, pamiętam. Aha, tak. A ty nie masz?
A ja nie mam, a ja nie mam, <laughs> a ja nie mam.
Jak gdyby.
Ja nawet nie wiedziałbym, jak to założyć, powiem szczerze.
<laughs> Wiesz co, ja się zakopałem z kolegą, wiesz co, pojechaliśmy na Roztocze, takie pod Biłgoraj.
Aha.
I wiesz co, zakopaliśmy się i mieliśmy łańcuchy na samochód, ale nie umieliśmy ich nałożyć. I pomógł nam, <laughs> no YouTube to raz, ale pomógł nam miejscowy taki facet, taki wiesz, taki, no żeby brzydko nie nazwać, wiesz, <laughs> taki, no lokal, dokładnie.
<laughs> I co, YouTube? O. Locals. Locals, okej, locals.
Więc po prostu więc od tej pory nie ruszam się gdzieś na jakieś pagórki w góry bez łańcucha, wiesz.
Mhm. No widzisz, fajnie, okej.
No, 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 polecam, Marku, jak gdzieś tam w góry tego będziesz jechał.
Okej. No słuchajcie, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie tutaj, możecie też komentować to nagranie, które będzie udostępnione przez 2 dni. Później oczywiście zostanie zmontowane to, co się nagrywa, dodana muzyczka, żeby było ładniej, przyjemniej i tak dalej. A ja ze swojej strony co? Nie wiem, chyba czy chcesz ty jeszcze coś dodać?
Nie, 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 ja już nic nie chcę dodać.
Już nie chcę dodać. Tak się zastanawiam, czy jeszcze może jakieś zdjęcia pokazać, może coś byś chciał pokazać, któreś z tych zdjęć.
No, może pokażemy coś z wierzchołka albo jakiś filmik, tak? Z podejścia. Czekaj, czekaj, czekaj. O, pokażmy z wierzchołka.
Okej, to zdjęcie już było na Instagramie, było też gdzieś na Facebooku, to już w pełnym ekwipunku oprzyrządowaniu.
Tu jest w pełnym ekwipunku, związany linami.
Tak. A co to jest oto?
To jest tu, gdzie spaliśmy, wysokość 2500 metrów pod wyciągiem kolejki, wiesz, tam gdzie pierwszą...
Czyli to jest budynek wyciągu, tak? Okej.
Tak, gdzieś tam, gdzie pierwszą aklimatyzację zdobyliśmy. Tu jeszcze śniegu nie było, tak?
Aha.
Tu jeszcze śniegu nie było, a to jest taka typowa wioseczka alpejska, już tam, gdzie zostawiliśmy.
Okej. Wioska. Była Milka?
Była Milka, a krowy były, poczekaj, pokażemy krowy alpejskie, no fioletowe, czekaj, czekaj, weź to, pokażemy krowy fioletowe.
Fioletowe?
Gdzieś tu są, nie, nie, nie fioletowe, ale gdzie one są? Taki był filmik.
A tu jest krowa.
O, weź to, pokaż, pokaż, jakie duże dzwonki ma.
No, także alpejska krówka.
To z takiej krowy robi się czekoladę.
Tak, z takiej. O, zobacz, jakie dzwonki duże.
Fajne.
<laughs> No.
I rzeczywiście dużo tych krów tam jest?
Dużo, dużo, dużo.
Na tych? Okej.
No i sama miejscowość, może parę jeszcze fotek z samej miejscowości.
Okej.
U podnóża. O, widać u góry Alpy, tak? To jest akurat po włoskiej stronie. Ja jestem zakochany w Alpach, wiesz, w sensie no.
Szwajcaria droga?
Wiesz co, Szwajcaria droga.
Mhm.
Szwajcaria droga i faktycznie wszyscy jeżdżą jak, ale śliczny kraj. Tak jak w zegareczku, w sensie 60 na godzinę, to 60 na godzinę, tak? Nikt cię nie wyprzedza, tego, kulturka jest, wiesz?
Tak. Okej.
U nas by nie wytrzymał <laughs> Polak.
Okej. <laughs> No tak.
No, ślicznie, ślicznie.
Pewnie mandaty są jakieś horrendalne, nie?
Ta.
Okej, słuchajcie.
Dobra.
Kod na dzisiaj, jaki damy kod na zniżkowy, na kursy?
No.
Dajmy może alpejska krowa. O.
Alpejska krowa, dobra.
Dobra.
O, sztos.
To kod na dzisiaj z dzisiejszej kawy to jest alpejska krowa.
<laughs> Alpejska krowa.
Wysyłajcie SMS-a na numer 531 110011.
Alpejska krowa.
Zaraz wam tutaj napiszę, by otrzymać 6% na kursy, zniżki na kursy w Co Ludzie Powiedzą.
Co ludzie powiedzą?
Alpejska krowa.
Alpejska krowa, dokładnie.
Alpejska krowa, już wam wyświetlam. O, bardzo proszę. To nie jest żaden SMS premium, to jest zwykły SMS-ik 531 110011 Alpejska krowa i otrzymacie 6% zniżki na kursy w Co Ludzie Powiedzą.
Super. Okej. Zapraszamy do Co ludzie powiedzą.
Jeszcze można się gdzieś do niektórych grup dopisać, bo niektóre ruszają w listopadzie. Na przykład grupa na poziomie B2. Także jeszcze jest gdzieś tam szansa, żeby się dopisać. Dziękuję Ci bardzo, Rafał, za odwiedziny.
Dzięki. Dzięki, Arku.
Widzimy się na korytarzu.
Great time was had. Thank you. Tak jest, gdzieś w przelocie jak zwykle.
<laughs> Tak, do zobaczenia Wam, miłego weekendu, trzymajcie się i do przyszłego piątku.
<laughs> No, dobrego weekendu.
Cześć.
Cześć.